Kolejna dostawa prezentujemy dzisiaj. Świeżutki sprzęt. Jest to rekuperator litewskiej firmy Komfovent. Komfovent w bardzo dużej wydajności, to jest 900K, 900 m3, więc raczej dla domów już około 300-350 m2. Sam rekuperator oczywiście jest bardzo duży. Tutaj zwróćmy uwagę na to, że jest 5 kanałów. Jeden jest kanał, ten piąty, jest dedykowany do okapu kuchennego. To rozwiązanie jest bardzo powszechne w Skandynawii, właśnie w centralach z wymiennikiem obrotowym. Ja nie jestem fanem, nie zalecamy naszym klientom montowania okapu pod ten wyciąg, z tym są same problemy. Sam rekuperator oczywiście jest wyśmienitej jakości, ponieważ jest to Komfovent, znana marka od lat. W środku jak wymiennik obrotowy, bardzo duża klapa, proszę zobaczyć, wszystko bardzo dobrze wykonane. Mamy wymiennik obrotowy, są oczywiście filtry, nagrzewnica, wentylatory. Tak wygląda wnętrze tego rekuperatora. Dla domków 300-350 m2, świetne rozwiązanie, natomiast trzeba na pewno znaleźć miejsce na tak duży sprzęt. Dodam tylko tyle, że te urządzenia są również chętnie wykorzystywane w gastronomiach, w jakichś przedszkolach, nie za dużych tego typu budynkach. Mamy na stanie w super cenach, zapraszamy.